Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming. Pochwycenie jest blisko. Dzisiaj mamy dziesiątego marca. Dajcie mi znać, czy tu w ogóle coś w ogóle mnie ucina, bo czasami jak nagrywam, widzę, że coś mnie ucina i nie wiem, czym to spowodowane jest, bo czasami albo dodaję filmik, więc to by było akurat jedyne rozwiązanie tego, że tak zacina, ale druga opcja czasami nie dodaje i też mi zacina, także dajcie mi tylko znać. Dzisiaj czytamy sobie Księgę Liczb, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy rozdział, Dzieje Apostolskie, szesnasty rozdział, od szesnastego do czterdziestego. Jeżeli ktoś nie wie, skąd ja czytam to i w ogóle ten plan cały czytania Biblii w cały rok, w, całą ro-, w cały rok, to ogólnie na mojej społeczności tam taka kategoria jest, wysłałam Wam tam zdjęcie, tam sobie zobaczcie i wtedy sobie po prostu czytajcie razem z nami. Dzisiaj czytamy sobie o Jozue. Jozue staje się następcą Mojżesza tutaj i już go e, Pan Bóg ustanawia zastępcą Mojżesza, e, gdzie na górze Abarim, tak tu ona się nazywa z tego, co tu ja widzę i czytam, tam umrze Mojżesz, który będzie widział już tą, ten Kanaan, e, tą krainę, którą też niestety nie będzie mógł wejść. Oczywiście wierzę, że on i tak jest w niebie z Panem Bogiem ogólnie, wiadomo, to takie tylko było, żeby on po prostu nie mógł wejść do tego, takie jakby też symboliczna tutaj dla nas sprawa pokazująca przykład, że nieposłuszeństwo jest bardzo dużym grzechem, który ma duże konsekwencje, ale wiemy, że on był w niebie i jest w niebie, bo o tym mówi tutaj przemiana Jezusa, gdzie on wtedy widział Eliasza i rozmawiał wtedy prawdopodobnie z tego, co ja pamiętam, Mojżeszem i z Eliaszem. Tak. Więc yy, dlatego mówi się prawdopodobnie, że właśnie Mojżesz i Eliasz to właśnie będą dwie osoby, które przyjdą jako dwój, dwaj świadkowie, którzy właśnie będą służyć Bogu tutaj na ziemi i będą właśnie świadczyć przez te trzy i pół roku Panu Bogu, bo to mi podacie, słuchajcie, daje kolejne, kolejne dają tutaj mi rzecz, że dlaczego wierzę, że będzie pochwycenie e, osób e, po prostu, bo ja znowu zastanawiałam się ostatnio, a o tym powiem oczywiście w oddzielnym filmiku, że mm, dlaczego ludzie myślą, że pochwycenie nie będzie w ogóle przed uciskiem i w ogóle go nie będzie wcale. Ale kolejny argument, który po prostu Bóg mi tu pokazuje, to po prostu jest no nie, nie, nie do zbicia, no po prostu, no. Także mm, to by było tak. E, no. Tu sobie zapiszę. Mam dwie takie opcje, dlaczego wierzę, że będzie pochwycenie przed uciskiem i ogólnie, że będzie pochwycenie, bo nawet ludzie, którzy mówią, że nad pochwycenia, słuchajcie, już nie będzie, no po prostu i coraz więcej takich ludzi tutaj po prostu słyszę, coraz więcej takich słyszę. Ale Biblia mówi to wyraźnie, że będzie, czy chcemy, czy nie, to ono i tak będzie, bo inne fragmenty nawet to, to jakby nas tutaj, że tak powiem, pokazują nam to. I tutaj ja to przytoczę, bo o tym jakby nie do końca nigdy jakby widziałam nawet to i teraz to Bóg mi pokazuje kolejny raz e, w ogóle coś nowego, bo naprawdę po prostu ludzie o tym zapominają i nie myślą w ogóle o tym.
Dalej, wracamy tutaj do Pisma Świętego. Jozue staje się następcą Mojżesza i potem są ofiary składane ogólnie, jeżeli chodzi o e, tutaj w Starym Testamencie dwudziesty szósty, siódmy, dwudziesty ósmy rozdział, więc tam oczywiście sobie poczytajcie, są ofiary tygodniowe, ofiary codzienne, ofiary w, w roku, ofiary w czasie pierwszych zbiorów i tak dalej, i tak dalej, więc to sobie tam można poczytać. Przechodzimy teraz do Dziejów Apostolskich, bo tam jest bardzo dzisiaj ciekawie. Dziejów Apostolskich. I mamy tam, mamy tam szesnasty, mówię, rozdział, od szesnastego wersetu do końca. I mamy tam na temat tego, tam są jakby trzy, kilka takich rzeczy. Apostołowie poszli, głosili, Paweł i Sylas, Paweł i Sylas głosili Ewangelię i naraz była kobieta, która miała ducha wieszczego, czyli ogólnie mówiła dobre rzeczy. To sobie, słuchajcie, zapisałam. Może tak, za dobre rzeczy trzeba iść do więzienia, ale nawet tam można, mogą dziać się cuda. I tak się właśnie wydarzyło. Paweł i Sylas wypędzili ducha z kobiety, która mówiła prawdę, ale była taka męcząca, że w końcu ich to zmęczyło, choć mówiła prawdę. Czasami tak jest, że nas po prostu męczą pewne rzeczy, że non-stop to samo słyszymy i to samo słyszymy i słyszymy. Czasem i ciebie może męczyć duch, nawet jak mówi prawdę, ale czy jest to Boży duch? E, diabeł też mówi czasem coś, co jest prawdą w twoim życiu. Tak jak wcześniej było tak, że mówili oni wtedy, pamiętacie, prawdę, wtedy uzdrowili i tego chromego i za tą prawdę wtedy po prostu mimo tego, że coś się wydarzyło dobrego, to było dla nich źle, ale mimo wszystko Bóg e, dzięki temu właśnie wykorzystał, wykorzystał tą sytuację, dzięki temu wtedy nawrócił się później ten cały, to chyba był prokonsul, z tego co pamiętam, e, którzy mu właśnie wtedy mówili tą całą prawdę o Panu Bogu. Więc czasem diabeł nam też mówi coś, co jest naszą prawdą w naszym życiu, ale tylko po to, by przyprowadzić cię do Boga, do pokuty. Bo yy, z jednej strony on mówi yy, zawsze kłamstwa, ale czasem, tak jak czasami widzimy, jak wiecie, jak to jest, czasami osądzanie mamy takie, tak? No bo czasami jest tak, no grzeszy człowiek mimo wszystko i, i mimo wszystko yy, nas to osądza i robimy coś tam. Oczywiście wiem, że to tak naprawdę to Duch Święty nas osądza, w sensie takim pozytywnym, że On nas tam nakierowuje, że słuchaj, tutaj coś jest nie tak, ale diabeł to będzie jeszcze bardziej tutaj wszystko nas tak dobijał, wiecie, o co chodzi mi. Chyba to każdy z nas to, że tak powiem, po prostu to przeszedł i przechodzi czasami. Więc on czasami też mówi prawdę, bo czasami taka prawda jest. I mówi na przykład, przypomina, na przykład nam przypomina, zobacz, zrobiłeś to, to i tamto. A ty powiesz, tak, zrobiłem to, ale tego już nie robię. Więc on mówi tą prawdę, która jest, ale potem nas potem może cały czas jakby męczyć, zniewalać tym. A tego Pan Bóg nie chce, byś ty po prostu tym się męczył, był zniewolony, dlatego to warto o tym pamiętać, byś Pana Boga o to prosił, by naprawdę to po prostu odeszło, słuchajcie. Ehm, Paweł i Sylas trafiają do więzienia, ale nawet tam dzieją się cuda. Ehm, Ponieważ oni dzięki temu nawrócił się po prostu żołnierz. Oni byli wkuci w dyby, śpiewali dla Pana Boga na chwałę i to, że śpiewali, zobaczcie to, co mówiłam wczoraj, czy tam przedwczoraj, że po prostu wtedy automatycznie zatrzęsła się ziemia i wtedy te fundamenty, tam jest napisane, się zatrzęsły i się rozwaliły i wtedy się otworzyły więzienia. Kiedyś były inne budynki niż teraz, w ogóle tam w ogóle w Izraelu troszeczkę inaczej było wszystko budowane niż teraz u nas tutaj. Ehm, więc co? Więc po prostu um, oni zostali um, uwolnieni, a żołnierz myślał, że uciekli. Ale mimo wszystko zobaczył ten cud, który się wydarzył i dzięki temu zaprosił ich nawet do domu. I, wła- um, i dzięki tej łasce, wyobraźcie to sobie, wyobraźcie to sobie, jesteście w więzieniu, mury się trzęsą, w nocy wychodzicie sobie, idziecie do domu tego człowieka, żołnierza, który was zaprasza do domu, z rodziną całą sobie jecie kolację, bo jest fajnie, jesteście szczęśliwi, oni głoszą Ewangelię, nawracają się, zostaje ten człowiek ochrzczony, tak samo cała jego rodzina, a potem wracacie dalej do więzienia. Dlaczego? Oni nie musieli tego wrócić, ale wrócili, ponieważ później toczą się inne rzeczy, które będą oczywiście w kolejnym naszym tutaj rozdziale. Paweł i Sylas trafiają do więzienia, ale nawet tam chwalą Pana Boga. Czasem i ty masz źle w życiu, ale i wtedy chwal Pana Boga, bo mogą stać się po prostu cuda. I to by było, słuchajcie, na tyle. E, widzimy się w kolejnym dniu, bądź już w chmurach, nie wiem. Tutaj dużo, słuchajcie, tu się dużo rzeczy dzieje. Um, tu się mega dużo, słuchajcie, rzeczy dzieje. Z tymi tam, wiadomo, księżycami czerwonymi znowu było tam, czy tam dziś, wczoraj, czy coś takiego tam było. Ja już wam powiem czasami, że po prostu już nie wierzę, co się dzieje na świecie, bo czasami to takie fikcje robią. Widziałam nawet I A normalnie zrobili po prostu, że było normalnie wszystko czerwono i to było widać, że to było I A po prostu, czerwona rzeka i w ogóle. No i teraz weź, wiesz, czy to była prawda, czy to nie była prawda. Tutaj w dobie tej całej rzeczy. Dlatego naprawdę, słuchajcie, trzeba być bardzo uważnym i wierzyć i słuchać Pana Boga, czy to jest w ogóle od Niego, czy to nie jest od Niego, czy na to przyzwolił, czy nie, bo naprawdę będą mega duże zwiedzenia. Mega. Dlatego mm, trzymajmy się, słuchajcie, tego wszystkiego i po prostu bądźmy z Bogiem. Pa!